Czekaj, ja zrobię zdjęcia.
Mi ręki, kurwa. Ważyliście.
Trzymaj tak, trzymaj tak.
Tego napierdala. Zabij
Wyjebie, nie?
Nie.
Kurwa.
Mojej starej wyjebie.
Twoja stara lubi laczkiem.
Żebyś wiedział.
Po mlechach.
I z drugiego też.
Ale mi się paluch urwał.
Jo, bo to można szybciej.
Piotr, trzymaj tak na... Czekaj.
Ej, Michał nie żyje, nie?
Zaraz będzie strzelanina, kurwa.
Pierdolę. Te giry same się niosą!
Z nim na łydę?
Daj, co wy motawełba wszyscy pojebani.
Te giry same się niosą! Konia, ty myślisz, że co, kurwa?
Wy kurwa jesteście pojebani, kurwa, co wy kurwa?
On mi wyjebał w kupa.
A ten mi pyt najebał.
Gdzie te giry, kurwa?
Ten mi pyt najebał. Ten mi pyt najebał. Kurwa zadowolony. Pojebany kurwa.
Która ręka, koniu?
Ja pierdolę,
ta? Co? Ta?
Nie, dobrze, to ale pyt mi najebał tej.
Nie to!
Nie wiem, z kim tańczysz.
Ale mi jest dobrze.
Ale to jest niewygodne.
To jest dobrze.
Tak, ci wygonię.
Ale mi pyt najebał, nie?
Te, on się spotyka z Litką. Na kogo ty wyskoczyłeś, kurwa?
Mam nos krzywy, kurwa, znowu.
Wiesz, z kim tańczysz?
Który?
Litko?
Koniu, ty pojebie jebany.
Wiesz, z kim tańczysz, Litko?
Znowu mi nos skrzywiłeś.
Stara się krzywi kluka, kurwa.
Co tam nagrywasz, kurwa?
Jak mi wyjebał w ryj, nie?
Ale zwierzynę mam!
Daj! On stoje!
Hetman?
On stoje!
Tak. Ale mi jebło coś w barku, nie?
Tej, znowu.
Daj rękę, ci wstaniemy.
Wypierdalaj.
Daj. Hetman ma film, kurwa, na Oscara, nie?
<laughs>
Leży!
To był kryminał!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a kurwa.
Wygrałem! Wygrałem, kurwa!
7, 8, 9, KO!
Oj, on cię ma! On cię jeszcze ma!
KO!
Oj, oj, oj!
To jest kurwa masakra w Janikowie, nie?
Jaka ta kurwa bolesna!
Nie taka litka straszna, jaką rysują! <laughs> Nie taka łydka straszna, jaką gryzdolą! Spierdalaj z niego, kurwa! Frajerze zajebany!
W dwóch dziwki?
Dorwij go i zabij!
Tej,
Dojedź go!
Ta.
mi stąd, to mój teren.
Ty, to zióło leży od niego.
To mój teren, kurwa.
O, ale chwyty tu są, ja pierdolę, nie?
Wy kurwa, maciory jebane.
Masakra, nie?
Warchlaki pierdolone, kurwa.
Litka będzie z siebie dumna!
Pierdalaj, dziwko, nie pójdź na las.
Chuju was mam. Gdzie jest mój kurwa laczek drugi?
Do chuja Wacława.
Wypierdalać mi kurwa!
Ja ci laczka szukam!
Ale go rżnie.
Wypierdalaj mi z tymi girami!
Jest laczek!
Zakłaki, znowu zakłaki!
Jest laczek! Jest laczek, masz!
Daj mi laczka! Kurwa! Chodź tu z tym ryjem!
Ale go pierdoli, nie?
Idź do opierdalacza!
Chodź tu z tym ryjem!
Ej, koniu.
Daj, Litka, to się tak szarpie? Robisz to, suka! Tak! Ale ty masz rajstopy! Ale ty masz rajstopy!
Hetman! Te ma dziury na rejstopa! Na rejstopa!
Ale my jesteśmy normalni, nie? Na serio, nie jesteśmy normalni w kuchni. To nie jest normalne, nie powstałeś.
A gdzie te rajstopy?
To nie jest normalne, nie?
To nikt nie jest normalny.
Żeby się chłopaki...
Czaisz jaka walka.
Żeby się chłopaki nad jeziorem jebali.
Tej, Blair Project.
To nikt nie jest normalny.
Hej!
Koniu, wstawaj!
Żuło to ty? Żuło to ty?
Ja mam laczka!
Tej, Blair Project. Broda to ty? Tej, to broda!
Łydo to ty?
Nie!
Łyda!
Tej, to ty? To ty? Tej, to ty?
Kurwa!